Witam serdecznie wszystkich na moim kanale Inspirer Respirer w programie Spotkanie przy herbatce. Nazywam się Lunia, program poświęcony jest temu, co piękne, rozwijające i inspirujące. Kochani, można powiedzieć, że urlop jest już za nami. Oczywiście mam na myśli koniec letnich miesięcy. Nie każdy wyjeżdża na wakacje w lipcu czy w sierpniu. Są i tacy, którzy już w czerwcu wyjechali na urlop lub też tacy, którzy dopiero teraz przygotowują się do podróży. Korzystają z obniżonych cen niskiego sezonu, a także z miejsc turystycznych znacznie mniej zaludnionych o tej porze roku. Nie wszystkim okres letni kojarzy się z błogim czasem, z włoskim farniente, czyli nic nie robieniem. Jedni już wcześniej w ciągu roku zaplanowali spędzić urlop na wyjeździe. Mimo ogólnego zmęczenia z ferworem pakowali walizki, odświeżali przyczepy kampingowe i przygotowywali się do wyjazdu. Na samą myśl o przyjemnościach, jakie na nich czekały pod lazurowym niebem, przybywało im sił. Przyjemne kąpiele w ciepłym morzu czy oceanie, opalanie się pod gorącym niebem, zwiedzanie ciekawych miejsc. Nie będą patrzyli na zegarek z obawy, że czas szybciej im zleci. Inni natomiast zaplanowali w tym czasie zrobienie remontu, porządków w szafie lub też zwykłe odświeżenie farbą ścian, a niektórzy, korzystając z letniej kanikuły, zaplanowali rozpoczęcie budowy własnego domu. Są też tacy, którzy postanowili jak najzwyczajniej zrelaksować się na działce, gdzie wśród kwiatów i ozdobnych krzewów będą smakowali świeże warzywa i owoce uprawiane własnymi rękami. Za działkowym płotem spotkają sąsiada z sąsiedniej klatki, czy też działkową sąsiadkę z sąsiedniego bloku. Degustując przez słomkę pyszny owocowy soczek przygotowany przez gospodynię, będą czuli się jak u siebie w domu, bez stresu i bez napięcia. Bywają też tacy, którzy, tak jak ja, zaplanowali w tym czasie mnóstwo rzeczy. Podróż, malutki remoncik, goście, no i odpoczynek. A właśnie, odpoczynek. Co znaczy odpoczywać? Czy rzeczywiście odpoczynek to leżenie do góry brzuchem i nic nie robienie? Czy takie leniuchowanie to naprawdę relaks? Myślę, że nie. Można leżeć i nic nie robić, zawiesić myślenie i błądzić wzrokiem po ścianach bez żadnej intencji. To bardzo relaksujący stan, pod warunkiem, że się nie przedłuża. Gdyż wtedy nagle pojawi się jedna myśl, potem druga, a będzie ich coraz więcej przybywało. Będą się rozpychały w naszej głowie, każda będzie chciała być pierwsza, ważniejsza, będą pędzić, jakby urwały się ze smyczy. A my zaczniemy się wiercić, szukać wygodnej pozycji, aż wreszcie wstaniemy z kanapy nieco poirytowani i stwierdzimy, że straciliśmy czas tym nic nie robieniem.
Ja zaplanowałam małe malowanko ścian przed wizytą rodziny. Jakoś tak chciałam odświeżyć ściany w łazience i w pokoju, gdzie mieli zainstalować się moi goście. Malowanie ścian to może nie kobieca praca, jest dość ciężka, a przede wszystkim żmudne są przygotowania do malowania. Trzeba wynieść wiele rzeczy, odsunąć meble od ścian, okleić taśmą framugi okien, drzwi, gniazdka, przełączniki. No, jest tego dużo. To właśnie te przygotowania są najmniej interesujące. A jeśli chodzi o samo malowanie, hmm, maluję na płótnie owszem, lecz także lubię od czasu do czasu pomalować ściany mojego mieszkania. To też kreatywność. Nauczyłam się prowadzić wałek z farbą, uwielbiam dotyk pędzla z gipsem, lubię dobierać kolory, lubię wspinać się po drabinie, także w ogrodzie, zbierając owoce. Kochani, może dla niektórych pań będzie to szokujące, że sama maluję farbą ściany. Zapytacie, dlaczego nie zaangażuję do tej pracy zawodowego malarza? Otóż nie tylko lubię to robić, lecz kiedy tak dociskam wałek do ściany, a która w dodatku wyjątkowo chłonie farbę, oj, jak bolą ręce, ramiona, nieprzyzwyczajone do ciężkiej fizycznej pracy plecy. Ale za to gwarantowana medytacja. Całą uwagę przenoszę na wałek. Ten prosty, kręcący się w koło wałek, który pod naciskiem moich rąk rozprowadza farbę. Wtedy o niczym nie myślę, tylko o wałku. Całkowicie skupiam się na wałku. Jak zrobić, aby jak najlepiej, jak najekonomiczniej rozprowadzić gęstą farbę, a przy malowaniu sufitu, oj, trzeba być bardzo ostrożnym, aby nadmiar farby nie wpadł do oka. Kiedy maluję ściany, a szczególnie sufity, wyglądam jak malowana pisanka wielkanocna. Cała jestem od farby, lecz moja głowa, hmm, jest wtedy pusta, jak wydmuszka wielkanocna, gdyż w tym czasie moje myśli też wyjeżdżają na wakacje. Długie wakacje, bo kilkudniowe. One nie lubią takich prac, brzydzą się ciężką pracą, nie mają co robić. Kiedy po takim dniu z wałkiem kładę się spać, zasypiam natychmiast. Nie czekam na dobranockę, nie słucham ostatnich wiadomości, nie surfuję po ekranie mojej komórki, po prostu kładę się spać. Razem z kurami. To takie powiedzenie, co oznacza iść wcześniej spać. Wtedy, kiedy kury zasypiają w kurniku. A budzę się tak wcześnie jak nigdy. Kiedy otwieram szeroko okna, za każdym razem wita mnie wspaniały ogrodowy koncert. Rześkie powietrze letniego poranka owiewa moją twarz, a ja zamieniam się w słuch. Nie mogę przegapić takiej okazji.
Lekko zaróżowiony brzask wschodzącego słońca oświetla coraz intensywniej horyzont. Obudzone liczne ptactwo ukryte na nocny spoczynek w rozłożystych, gęstych gałęziach drzew śpiewa delikatnym chórem. Śpiewa cała łąka, śpiewają drzewa, komunikując się znanym sobie tirlitaniem, ćwierkaniem i gwizdaniem. Godny największego podziwu jest ten ranny, subtelny koncert świergotania, falujący dynamiką crescendo i decrescendo między gęsto porośniętymi soczystą roślinnością ogrodami. Oprócz tej wspaniałej, wielodźwięcznej konwersacji, cisza i spokój obejmują skąpaną w porannej rosie naturę. Za chwilę obudzi się do życia cywilizacja człowieka. Zawarczą silniki samochodów dostawczych. Obudzi się człowiek spieszący do pracy. Brutalnie zagłuszy wszystko. A tymczasem ciszę nocną przerywa pianie kogutów. Każdy swym apelem budzi pierzastego sąsiada w pobliskim kurniku, aby wreszcie swym kogucim chórem dać uśpionemu światu znać, że czas na pobudkę. Początkowo nieśmiałe poszczekiwanie wiejskich psów teraz zamienia się w prawdziwą orkiestrę ujadania. Koniec ciszy nocnej. Świecące jaskrawo złotą kulą słonko wzeszło już wysoko na niebie, zwiastując upalny dzień. Coraz gorętsze promienie słoneczne wysuszyły już ostatnie krople rosy. Obudził się człowiek, uciszyła się natura. Trzeba będzie czekać aż do następnego ranka, aby znowu usłyszeć wspaniały koncert budzącej się do życia natury. Nie będzie to jednak ten sam koncert. Każdy koncert jest inny, naturalny, niespodziewany, spontaniczny, zmienny. Może będzie padał deszcz, a może tylko deszczowa mrzawka skuli naturę w półśnie? W naturze nic nigdy nie powtarza się dokładnie tak samo. Jedynie człowiek może zrobić kopię logiczną i powtarzalną, ale jakże płaską i pozbawioną wibracji kreowania na żywo. Obolałe mięśnie przypominają mi o moim obowiązku. Nakładam więc gęsto skropione farbą ubranie i zabieram się do wałkowania ścian. Gdybym zaangażowała malarza, on by malował, a ja stałabym i przyglądałabym się pasywnie jego pracy. A moje myśli nie wyjechałyby na wakacje, kładłabym się późno spać i nie wiedziałabym nawet o prześlicznym ptasim rannym koncercie. Uwierzcie mi, urlop od myśli to wspaniały odpoczynek. Fizycznie owszem, byłam bardzo zmęczona, natomiast psychicznie poczułam się znacznie lżejsza i to już od pierwszego dnia. Jak widzicie, praca taka jak malowanie ścian nie wyklucza rozpoczęcie poranka od wysłuchania ptasiego koncertu.
Kiedy rozluźniam się i wpoję w muzyczny, ogrodowy scenariusz, moja wyobraźnia pracuje na wysokich obrotach. Koncert stymuluje moją fantazję i podrzuca pomysły, co by tu jeszcze wymalować na ścianie. Mówi się, że wyobraźnia to intencja duszy. I właśnie w naturalny, łagodny, spontaniczny sposób pojawiły się w mojej głowie zielone kiście winogron, które zdecydowałam się namalować nad wejściem do pokoju gościnnego, a zwisający bluszcz miał udekorować rurki w łazience. Wzięłam moje akryle, którymi zazwyczaj maluję na płótnie i rozpoczęłam moje artystyczne dekoracje na ścianie. Pamiętam, kiedy pierwszy raz wpadłam na pomysł namalowania złotych kwietnych girlandów na ścianie. Długo zastanawiałam się, czy zrealizować mój pomysł. Obawiałam się, że malunek może się nie udać, może wydawać się infantylny, nie będzie mi się podobał i będę musiała pomalować na nowo ściany. Przecież nikt tak nie robi. Miałam sporo wątpliwości, aż w końcu zdecydowałam się na eksperyment w mojej bibliotece. Tam, gdzie przychodzi mniej osób. Ruszyłam do dzieła. Pędzle i farby akrylowe poszły w ruch. Pokój, uprzednio pomalowany włącznie z sufitem na jasno-beżowy kolor, miał tylko jedną ścianę w kolorze bordowym, po to, aby podnieść nieco energię pomieszczenia. Pod sufitem poprowadziłam wężykiem złote girlandy oplatające się nawzajem i nawet mi się to spodobało. Nie tylko efekt tej idei był interesujący, lecz przede wszystkim dotyk pędzla na gipsie od razu mnie zachwycił. Ten pierwszy eksperyment powiódł się i zachęcił do udekorowania dalszych pomieszczeń. Zazwyczaj najpierw robię delikatny, lekki szkic ołówkiem, aby rozpracować rozłożenie liści i kwiatów na ścianie, a następnie koloruję, cieniuję, nadaję formę malunkom, pozwalając się prowadzić mojej intuicji. Czuję się wtedy tak dobrze, że zapominam o Bożym świecie. Sama wymyślam, co maluję, gdzie i jak umieszczę moje malunki. Czy to się podoba? Nie jest istotne. Ważne, że ja się z tym dobrze czuję. Po takiej sesji kreatywności odczuwam przestrzeń w piersiach. Jest luźniej. Odpoczywam od natłoku myśli. Ten odpoczynek przy wałku i pędzlu był dla mnie najlepszym odpoczynkiem tego lata. Czuję się spełniona i zadowolona, że coś zrobiłam, a z czego w dodatku jestem zadowolona. Urlop w głowie to droga do kreatywności, lecz takie kreatywne rozluźnienie niekoniecznie trzeba szukać w malowaniu ścian. Zresztą nie robi się tego co roku. Nieraz zdarza się, że mamy taki natłok pracy, a wtedy właśnie wydarzy się coś, czego nie oczekiwaliśmy. Na przykład musisz zająć się rachunkami, sprawdzić klasówki twoich uczniów, zaczęłaś właśnie robić porządki w domu, a tu twoje dziecko, które do tej pory pięknie się bawiło, płacze i chce się z tobą bawić.
Ty jesteś jedyną osobą obecną w domu. Zostaw więc twoje zajęcie, żeby jak było pilne. Nie denerwuj się i zabaw się z twoim dzieckiem. Poświęć mu tyle czasu, ile tego potrzebuje. Pewien dziennikarz miał bardzo pilny i trudny artykuł do napisania, a żona akurat wyjechała na parę godzin, pozostawiając go z trzyletnim synkiem. Była piękna, ciepła pogoda, dziecko bawiło się zabawkami, aż w pewnym momencie zaczęło płakać, marudzić, ciągnąć tatę za spodnie. Chodź, baw się, nalegało. Dziennikarz nie mógł się skupić, nie był w stanie pozbierać myśli. Poirytowany płaczem swojego synka, rzucił piórem i poszedł bawić się z maluchem. A jak się bawił? Nie domyślicie się. Nie układał klocków, nie rysował pajacyków na kartce, zagryzając ze zdenerwowania warg, lecz dał do ręki syna węża ogrodowego do podlewania kwiatów i puścił wodę. Jak zabawa, to zabawa. Zaczęła się prawdziwa radocha. Woda lała się na wszystkie strony. Syn oblewał tatę, a tato uciekał. Hulanka na sto fajerek nie trwała długo. Ruch, śmiech szybko zmęczył malucha i rozluźnił ojca. Dzieciak zasnął twardo, a dziennikarz siadł i napisał od ręki dobry artykuł. Poddał się całkowicie zabawie, rozluźnił się, zrobił pustkę w głowie i pojawiła się twórcza wena. Nie biczujmy się, że trwonimy czas bawiąc się z dzieckiem czy pieskiem. To okazja do wyluzowania. Kreatywność to odpoczynek umysłu, to także doskonały lek na bezsenność, bowiem bezsenność to galopujący umysł, to niepewność, która powoduje, że wszystko chcemy kontrolować. Wydaje nam się, że kiedy trzymamy stale rękę na pulsie, to wszystko potoczy się dobrze. Wiemy też, że kiedy śpimy, nasza czujność jest także uśpiona, dlatego nie możemy sobie na to pozwolić, a więc nie śpimy. Nasz umysł jest stale zajęty, różne idee pojawiają się w głowie, lęki, a nawet poczucie winy. Niepewność nas drąży. Co robić? Wybór oczywiście należy do nas. Albo optujemy za środkami nasennymi, taki prawdziwy młotek w głowę ze skutkami ubocznymi, lub też możemy wprowadzić naturalne metody. Pierwszą pomocą będzie praktykowanie głębokiego oddechu, tego, którym my wszyscy oddychamy w czasie głębokiego snu. Głęboki oddech dotlenia wszystkie komórki naszego organizmu, a w szczególności mięsień serca i mózg. Nasze myśli stają się klarowne. Oddech przeponowo-brzuszny włącza system nerwowy parasympatyczny, zwany systemem relaksu i kreowania zaufania do siebie. To zaufanie do siebie będzie nam potrzebne w kreowaniu. Kreowanie bowiem pozwala nadać inny kolor naszemu życiu. Kreując, wyrażamy się we własnym imieniu. Jesteśmy sobą, ufamy sobie i znajdujemy wewnętrzny spokój.
Zapraszam więc wszystkich na następną audycję, którą zatytułowałam Kreatywność. A tymczasem życzę Wam pięknego, owocnego dnia, a tym, którzy słuchają tego programu wieczorem, życzę pogodnej, spokojnej nocy. Do usłyszenia.